Elo widzowie, dzisiaj gramy w Rainbow Friends, ale ze specjalnym gościem.
Siema, jestem Szymon.
Dziś będziemy próbować zespeedrunować chapter pierwszy. Chodź.
Robimy, robimy trzysta sekund, znaczy trzydzieści sekund, dzisiaj jestem Dreamem.
<laughs> Dziś jesteś dreamem. Tymczasem żadnego kartonu nie mieć.
Tak.
Jeżeli będziemy grali w, pie- w piętnaście osób, to jest easy. Easy win. W dziesięć też.
No chyba, że no chyba, że dobiorą nam jakichś bambików.
<laughs> To to trochę inna rzecz. Bo grało się raz kiedyś, że dosłownie grasz sobie, grasz i masz na tych... Masz dosłownie piętnaście graczy, a na pierwszej nocy wy, przegry, umiera aż dziesięć.
No, dokładnie.
To jest najgorsze, jak się da, jak się da zrobić.
Ja trochę w to grałem, to mniej wiem, gdzie są wszystkie rzeczy, nie?
No, niby.
Ten chapter jest prosty. Tutaj jedynym drugim potworem jest Orange i Purple.
Co?
Bo Purple ma duży zasięg kopania, nie? O, sześć dziewięć.
Aha. Aha.
Zaczynamy grę. Usiądź koło mnie w autobusie. No i śledzę za jakąś laską.
Mhm. Ładowanie. Fajna wycieczka będzie.
No, będzie śmiesznie.
<laughs> Śmiesznie. Ja się boję, co będzie w chapterze drugim.
Będzie nowy potwór, Cyjan.
Aha. No i- no dobra. Na razie ten chapter pierwszy. Z... Jakiej pomocy potrzebujesz ode mnie?
O dobra. To jest proste.
Słyszę niebieskiego, ale mi się gra ładowała. Dobra, lecę.
Where are you running?
Idę za tobą, mordo.
O. <laughs> Bum, z buta. Jakiej, jakiej nocy jest pierwszy potwór?
Idzie niebieski chyba, bo wszyscy się schowali. No niebieski.
Nie ma. Boją się. <laughs> Nubki się boją. <laughs> Zaraz któryś z nas umrze, znając życie.
Tak.
O, teraz słyszę niebieskiego. I zgadłem. I gościu koło mnie umarł.
Nie tylko.
Niebieski, co ty robisz?
Nie ma.
<laughs> To ja może pójdę na, na dół po klocka. <laughs> On dosłownie, on był tam na górze. I on zabił przy mnie.
Widzę, on idzie w moją stronę.
<laughs> Głodny jest, a i tak rozwalał głowy. Się nie, trzeba zespeedrunować na przód, na początek. Niebieski przed drzwiami, uciekaj. Tu, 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 tu. I tu kartą. Ciebie goni. Więc ja, ja robię rana na drugą stronę.
Weszłem do kartonu, więc...
E, masz jakieś klocki? Bo będziemy mieli dwadzieścia dwa klocki.
Właśnie nie mam. Się skupiłem na unikaniu typa.
Mhm. Blocks. Dwa klocki. Gdzie mogłyby być dwa klocki? Pójdę na dół, bo się prze...
Nie wiem.
przeczułam, że tam na dole nikt nie poszedł. A osoba, która jakaś umarła, więc ktoś na początku. Tak, na początku są klocki. Jeden i... O, i drugi. Mam dwa.
No to dawaj.
Lecę.
Żeby nie zginąć.
Nie bój się. Jak jest tylko jeden potworek, to ja mogę nawet bez kartonu grać.
Tam...
O kurde. Nic nie mówiłem.
On ma... On jest trudny.
Czwarta, jest czwarta. No, czy tylko trzy są? No idź stąd. Ty niebieska, ty niebieska parszywa dziaduwo. Dobra, idę odłożyć.
Gdzie jest?
Mm, tam na dole. Odkładam. Trzy, dwa, jeden.
Git, udało się.
Easy, easy to było. To nie tak, że dwa razy prawie umarłem. <laughs> To było easy.
Pierwszy S. Ten zielony.
Mm. No zielony to już... On, on jak działa zielony?
Jestem pewien, ale on jest chyba ślepy po prostu. Przecież mógł przejść tą grę pięć razy.
Mhm.
Patrz, ile osób tu poumierało. Dwie osoby już umarły na start. <laughs> Ale nam prosów dodali. <laughs> Z czego trzy osoby cały czas w kartonach siedzą. Czyli jest nas tylko czterech.
Mhm.
Tylko pie... no, no tak, tylko cztery osoby są, żeby grać. Bo ten w pomarańczowym normalnie chodzi, a pozostałe trzy osoby w ogóle cały czas w kartonie siedzą.
Teraz musimy co znaleźć? Yy, jedzenie chyba.
No, bo orange będzie kolejny, czy fioletowy.
Orange. To, to chyba będzie w ostatniej rundzie.
Mhm.
Jako dodatek.
Ale są trzy noce. To jak w ostatniej rundzie.
W ostatniej nocy chyba dopiero będzie.
Ale są trzy noce, a to już jest druga.
To może już na tej jest?
Nie. Na trzeciej będzie, bo na trzeciej uciek... <laughs> Idziesz tą samą drogą, co ja zawsze chodzę. Ale tym razem pójdę naokoło, bo tak tu się zielony respi. I mam już...
Zielony koło mnie.
Złapał? Czy koło ciebie?
Nie, podszedł, podszedł.
O.
On jest chyba ślepy i on idzie na oślep, tak?
Tak, zielony. Jeżeli zielony ci nie złapał, to zielony jest ślepy i jeżeli do niego podejdziesz albo cię dotknie, umierasz. No gościu jakiś ranuje. I tymczasem ja, który ma pięć paczek już prawie. Bo już cztery mam. I tu będzie piąta. W tym pokoju będzie szósta. Nie, mam pięć. Sześć. Mam sześć paczek z jedzeniem.
Ja słyszę niebieskiego, więc się schowałem do kartonu.
Teatr tu ma. Dobra, pójdę tą tajną ścieżką do teatru. I mam siedem jedzeń. Mam siedem opakowań. I tu jest niebieski.
Mam...
Osiem. Osiem opakowań. Dobra, nie. Gościu mi zarąbał. I ktoś mi jeszcze tam... Ktoś tam jeszcze ma? I patrz, ile już mają opakowań. Widzisz to? Już dziesięć.
Gdzie to trzeba oddać?
E, do teatru, tam gdzie były klocki.
Bo znajdę to miejsce teraz.
Ja ranuję. No to tak, osoby dosłownie tylko z kartonem chodzą.
Ja chodzę z kartonem, gdy przechodzę przez drzwi, bo się boję.
Ja wtedy, ja robię tak coś, że otwieram drzwi i od razu uciekam od nich. Do tyłu. Jeżeli niczego nie ma, to idę.
O, mam kolejną paczkę z jedzeniem, czyli mamy już dwanaście. Ile ty masz paczek?
Je... Jedną.
To dawaj, no to nie tu, tu, tu chodź.
O,
I tu masz teatr. Tu masz teatr. Tu właśnie w tym miejscu. Idziesz sobie i tam masz teatr. Będziesz wiedział?
sorry. Muszę się nauczyć czytać, nie?
Aha. Gdzie? Jezu.
Gdzie one jeszcze mogą być?
<laughs> No, teraz to już nie wiadomo.
Aha.
<laughs> Dobra, ale mamy dwie paczki. I zielony tu idzie. Nie, zielony to się nie bój. Możesz wyjść z kartonu.
Gdzie idzie?
Wyłaź. No wyłaź, tam jest. Stoi i pilnuje, żebyśmy nie przeszli. Idziemy na dół.
Ja tędy przechodziłem już.
O cholercia jasna. Goni mnie niebieski.
To potwór?
Goni, goni.
O, no widzę go.
Goni, goni, goni.
O nie, drugą stronę. Mam karton, mam nadzieję, że mnie nie zabije.
Zielony?
Tak. Nie, niebieski idzie na górę po drabinie.
Której? A, dobra. <laughs> Bo jestem przy drugiej drabinie. Dobra, tutaj nie ma paczek. Idę w tą... O! Tu jedna osoba awkuje. I czeka, aż my znajdziemy paczki. No co za niedobry człowiek. O! Mamy to. I już, już mamy drugą nazaliczoną.
Już zabił.
I teraz jest pomarańczowy. Tak, bo on jest głodny. I dlatego, że mamy pomarańczowego, to z tego co pamiętam, teraz będzie najgorzej, bo chyba są wszystkie potwory.
Tak.
Teraz są wszystkie potwory i musimy szukać... Nie wiem. Nie wiem, czego musimy szukać. Nie dostałem informacji.
Ten chyba.
Hmm.
Jest
Karton.
najręczowy. On mnie zabije. Taki szybki jest, że jak on się już zobaczy, to się nie da mu uciec, no?
Ale pomarańczowy to tak, bo do pomarańczowego to trzeba po prostu mu założyć tylko karton i czekać, aż ucieknie. Więcej większej logiki nie ma. Ale fi- a fioletowy to przecież w wentach siedzi chyba. Czy to nie, czy to pomarańczowy? Nie. Który siedzi w wentach?
Nie, fioletowy, tak.
W wentach?
Fioletowy w wentach.
Dobra.
O, widzisz tutaj, w tym miejscu.
No, no tak i teraz ja zawsze nie wiem, jak to przejść.
Ja też tam często ginę.
Dlatego ja zawsze czekam, aż pójdzie sobie. Albo omijam naokoło, idę. Fajny start.
Tutaj pójdzie zielony na pewno na początku.
O, bo zielony się tam respi. O, mam już dwa bezpie...
No i nie, no ten jest.
Mam dwa bezpieczniki.
Niebieski tutaj.
A, zielony tutaj.
No nie!
Ja się cofam tutaj.
Zielony, ty głupie. Nie lubię cię.
Masz gemy albo pieniądze, żeby się zrespić?
Nie, ja nie umarłem, tylko zielony mi... A i tak nie ma tam bezpiecznika, ale zielony mi tam usiadł, gdzie ja chciałem iść akurat. Teraz muszę naokoło będę. Znaczy nie muszę naokoło, ale... Mam i tak cztery bezpieczniki już, czyli już mamy jeszcze tylko dziesięć do znalezienia. Idę po...
Ja nie wiem, gdzie one się respią właśnie.
One się respią tam wszędzie, gdzie jedzenie. Dobra, mam pięć.
Słyszałem coś, więc weszłem do tego. To coś głośnego, więc chyba pomarańcz. Ale nie widzę tej ekipy.
Nie, pomarańcz to będzie... Pomarańcz to będzie alarm wtedy pikał, z tego co wiem. Chyba. O, mam już siedem tych bezpieczników.
Do mnie coś idzie chyba.
A gdzie jesteś?
Mam bezpieczny. Tutaj tak jakby na dole.
Ja mam o, o, dziesięć bezpieczników, dziesięć bezpieczników, nie, osiem, mam dziewięć bezpieczników. dziewięć. Pomarańczowy, czyli muszę się schować. Niech pobiegnie. Słyszę zielonego. Który akurat idzie w, mojem, w moją stronę. Schowam się tutaj.
Bo tam
Dobra, żyję, żyję. Mam dziewięć bezpieczników i żyję. Ile można mieć?
ja widzę tego fioleto- fioletowego widzę i się boję teraz ruszyć.
No, teraz to ty <laughs> stań tak, żeby nie być na drodze u pomarańczowego. Do tego nie mieć y, żadnego potwora przed sobą ani za sobą. Słyszałem, jak fioletowy koło, ten pomarańczowy koło mnie przebiegł. A jestem przy teatrze, do, do wysłownie tak blisko teatru strasznie.
Chyba trzeba iść karmę dać, nie?
No nie, on zaraz się skończy, ale... Nie ma tu fiolet... Mam dziesięć bezpieczników.
Oj.
dziesięć, jedenaście. Tylko nie mogę już zebrać. Patrz, patrz jaki teraz wystrzał będzie.
Ja mam jeden.
<laughs> dziesięć bezpieczników z grubej rury. Plus jeden. Widzisz, ja mówiłem, że ja umiem speedrunować. Byłeś tam na dole? O, tu fiole... Naokoło muszę iść, bo fioletowy tu jest. Pyk i mam...
W teatrze coś jest?
Mam wszystkie bezpieczniki, teraz tylko muszę tam dojść.
W teatrze? Czy to daje? Tak.
Ile to masz bezpieczników? Dwa? Czy jeden?
Jeden, jeden.
No to jeszcze jeden. Idę na dół. Dobra, nie ma go tu.
Zielony tu podszedł.
Gdzie?
Idzie za mną.
Słyszę, gdzie? No nie gadaj, że tutaj.
Dobrze. No tu.
O nie! O nie!
O, jeszcze ten!
Run.
Uciekaj!
Dobra, ja sobie dam radę, ja sobie dam radę, ja znam te triki. Dobra, omijanka, teraz wyjdę kartonem.
Stoi tam w miejscu, stoi w miejscu, weszedł.
Ho, najgorsza, teraz najgorsze będzie, uwierz mi.
Nie masz bezpieczników.
Teraz, o, mam wszystkie bezpieczniki.
Nie, jeszcze jeden.
No tak. No i jeden akurat był na spawnie. Znaczy na tym. Przy akurat tym miejscu i patrz. I mamy skończoną gierkę. I tak to się robi. Czy nie? Już?
Nie.
Koniec?
Nie, chyba jeszcze jeden ma być.
Ja nie wiem, ja to... Ja to tam się na potworek znam. Ty, bo jeszcze wiesz, jakich potworów na pewno kolorów nie było? Nie było koloru. Jest kolor niebieski, zielony, pomarańczowy, fioletowy. Jeszcze nie było różowego, żółtego, niebieskiego, znaczy takiego, takiego cyjankowego, takiego po prostu jasnego niebieskiego i jeszcze yy, czerwony.
Żółty jest. Piankowy jest.
Nie ma czerwonego.
Żółty, żółty jest. Piankowy jest.
No ale to nie ten chapter. Nie, żółty w drugim chapterze jest.
Jest taki pterodaktyl.
Aha, no to, no to, ale czerwonego nie ma.
Czerwony to jest ten, który do nas gada.
Naprawdę?
Mhm.
Wow. I ty mi to teraz mówisz. Pięć latarek, jest nas tylko pięć. Ty to rozumiesz?
Mhm.
Najtrudniejszy level w pięć osób. I super szybki speedrun. Dobra, mam latarkę, lecę. Jak znajdę dziewięć baterii i, i nie umrę, to ja jestem święty. Ale zielony jest u mnie, bo słyszę tak, i niebieski. Wszyscy są u mnie. Ale nie ma żadnej baterii. Poszedł coś zielony, słyszałem, ale niebieskiego słyszę.
Ja mam baterię.
Mam baterię jedną. Mam też jedną baterię. Mam dwie. Nie lubię tego levela najbardziej.
Mhm, niebieski koło mnie.
Dobra, czy jestem bezpieczny? E, zero baterii w tym pokoju. Jestem na zamku. I mam trzecią baterię.
Wracam.
Mamy trzy baterie. Czyli jeden rządek. Mam pięć ba- mam kolejną baterię. Mamy cztery baterie.
Ja, ja się boję ruszyć, bo niebieski koło mnie krąży.
Krąży?
No, już trzy razy, już trzy razy tutaj przebiegł, na takich schodkach.
A, a gdzie jesteś?
Nie wiem, idę do teatru.
I mam baterię.
W teatrze jest zielony, nie idź do teatru.
O nie.
<laughs> O nie! <laughs>
Tutaj jestem w takim miejscu, że przebiega ścieżka Orange. Siedzę w kartonie tu.
No to gdzieś z boku stań. Tak po prostu. On cię wtedy nie złapie. W kartonie i z boku.
Do rogu poszłam.
A jak już koło ciebie przebiegnie pomarańczowy, to już możesz normalnie iść.
Tak? On nie będzie tutaj dwa razy krążył?
Nie, on pojedynczy, ale nie. No, na tej nocy chyba dwa. Nie, bo wiesz, że będziemy mieli jeszcze... Ty masz, ile masz baterii? Dwie czy jedną?
Dwie.
No to będziemy mieli... Patrz, ile już.
Teraz już nie dałem tutaj siedem.
Nie, siedem. Dwie baterie. I...
Chyba zielony tutaj idzie, bo go wcześniej widziałem.
Nie, zielony tu nie idzie, niebieski.
Idzie, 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 mówię ci, tam jest. Możliwe, że będzie szedł w tą stronę.
Nie, poszedł w tą drugą. Nie, idzie tutaj.
I te trzy baterie musimy.
Idzie tutaj.
Idzie tutaj w moją stronę.
Karton zdejmuj, karton zdejmuj i uciekaj.
Nie, poszedł w to miejsce, gdzie on zwykle tędy nie chodzi.
Mhm. Ja idę teraz do zamku.
Wykiwałem go.
Jestem w zamku i teraz najważniejsze. Podo- byłeś w podziemiach?
No nie.
No to chodź do podziemi. W podziemiach są ostatnie dwie baterie, ja ci to mówię. Ja nakarmię pomarańczowego.
Mhm. Lepiej to zrób w sumie.
Nakarmiłem. I tak, jest w podziemiach są te dwie baterie. Idę tam.
Kurde, po co ja teraz szłem tutaj?
Fioletowy tu jest, nie mogę nic zrobić. Muszę czekać.
No, podświetliły się.
No, idziesz pod, do podziemi, czy ja idę?
Idziemy obydwoje.
Dobra, no ja mam fioletowego, więc jeszcze trochę poczekam. <laughs> O, poszedł sobie. I słyszę zielonego. I mam dwie baterie.
Jest.
Zdejm- zabieram baterię. Niebieski to jest. Wykiwam go. No i co? I karton, nie wiesz gdzie jest.
Mi się, mi jeszcze nie pokazało, żeby zebrałeś baterię.
Wcześniej. No bo, no bo akurat niebieski był przede mną, ale już mam dwie. Pyk. I teraz musi niech, fiol...
Dobiegnie?
niech fioletowy, niech fiol... nie, nie biegnie. Nie słyszę alarmu. Niech fioletowy stąd se pójdzie, bo tu jest fioletowy. Okej, poszedł i ja już speedrunuję.
Albo był fail, jakbym nagle teraz umarł.
No.
Ale fail. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Pyk!
Dawaj, szybko, szybko.
O, lecimy! To było już trochę trudne, przyznam.
Nagrało się wszystko?
Tak, tak. O, to nie było łatwe.
No.
Ale mamy to i to jest najważniejsze. Jolo z wami. <laughs> Teraz możemy iść sobie do domu, ci otworzyć sobie.
Nie, idziemy do chaptera drugiego.
Nie. Nie. To nie koniec. A ile nas pięć? Ty wiesz, że jest cały czas, wiesz, że tylko my w, ty, w tym, w tym, na ostatniej nocy pracowaliśmy? Wszyscy inni siedzą w kartonach, mówiłem ci. Zostaną trzy osoby tylko, które siedzą w kartonach. A jakby kartonów nie było, to by umarli.
Hmm?
Ktoś umarł? Nikt. Ale pewnie wszyscy w kartonach siedzą. Dawaj, bierz bilecik i robimy...
Oprócz mnie ciebie.
Jaka czapeczka ci się trafi? Ja pomarańczowa. A tobie? Też. Jesteś <laughs> jedyni pomarańczowi.
Pomarańczowa.
Dwóch zielonych i jeden niebieski.
Tutaj jest trochę ciężkie, nie?
No. Mm, dobra. Balon.
Tutaj na początku się opłaca nie wchodzić w te balony. Ale jak jak Bambik wejdzie.
Jak ci mówię, będą takie trzy osoby, które umrą. Nie wiem dlaczego.
Mhm.
No, o, czerwony balonik. Ale to jest jeden tęczowy przyjaciel, a nie wszyscy tęczowi przyjaciele. Patrz, patrz, patrz. Wiedziałem!
Debil, nie?
A to ty nadepnąłeś. Chyba.
Nie, ten typ.
Dobra. Tymczasem ja.
Ten z niebieską czapką. Nadepnął.
Dawaj, jemy ciasto. Ciacho. Daj mi ciacho. Nie. Weź sztuce szybko. <laughs> Taktika run. Mm, dobra. Spycham, spycham klocki. Nie gadaj, że mi nie damy rady. Ktoś tak przepycha klocki, że...
Tactical run.
Particularly.
Dobra, goni mnie niebieski.
Wszystkich nas goni mózgu.
No, ale ja specjalnie poczekałem, żeby mnie szybciej gonił. Po to, co się kłócą wysoko. Nie tu, nie w tą stronę.
Ja uciekłam. Ej, no to mówiłaś.
Nara niebieski. <laughs> Nara.
Nikt mnie nie zabije.
Aha. Ty wiesz, ile nas... No <laughs> zamknęło go. Czyli przy... patrz, ile osób tylko przeżyło. Cztery osoby przeżyły łącznie z nami. Tylko.
No ja jestem, jestem siedziały w kartonach cały czas.
No tak. Bo się bał. Najważniejsze, że my to zrobiliśmy. I nie umarliśmy.
Mhm.
I jak? Ładowanie. Dawaj powrót do lobby. A.
Cutscenka.
To jest czerwony? To jest niby ten?
No. Mhm.
Jego oczy.
Ty chyba tej gry, chyba tej gry jednak nie przeszłeś, co?
<laughs> Nie.
No właśnie. Powrót do lobby.
Powrót do lobby.
Idziemy chapter drugi, czy nie?
Mm. W następnym odcinku.
Czekaj.
Chłopie. Idę do krzaków. Idziesz ze mną? Chodź. No chodź tu.
Dobra, nagrywamy.
Idzie. Chodź.
Nagrywamy kolejny.
Chodź tutaj. Dobra, widzowie. To my widzimy się w następnym odcinku. I w następnym odcinku robimy chapter drugi. Wy to rozumiecie? Chapter drugi Rainbow Friends.
Tak, widzowie, będzie super.
Dobra, ja idę spać.
Ja też.